Okolice Vittaryd, Szwecja. Mamy praktycznie połowę marca. Tak wygląda droga dojazdowa do firmy. To Tenneco. To jest jej jedna strona. O, jedzie tam właśnie jakiś DHL się nam objawił. Przejdziemy na... Żeby zobaczyć, co jest pod nogami. Ile tego śniegu jest. Mamy piękną pogodę, z delikatny mrozik, ale pogoda jest mało. Śniegu jest bardzo dużo. Spadło go właściwie wszystko wczoraj. A właśnie nam przejedzie kolega Volvem z DHL-u. Typowy szwedzki pociąg z długą przyczepą. No, tak wygląda dojazd od drugiej strony, od miasteczka. Jest tu raczej więcej śniegu jak drogi. Kolega nam tam właśnie wjeżdża przez bramę. To drugie małe Volvo tam w tle to samochód, którym przyjechałem ja. Brama tutaj to brama wyjazdowa z firmy. A tam na tym niebieskim tle w rogu widać rampy, pod jakie trzeba się podstawić, aby się załadować. Dalej, ponieważ tych ramp jest tutaj troszeczkę. Mają również rampy z drugiej strony hali, gdzie czasami zrzuca się towar. Ale te są najczęściej używane. W tych się najczęściej zawsze ładuje i czasami również zrzuca towar. Zdejmuję. Tutaj jest troszeczkę odśnieżone. Widać, że słoneczko robi swoje. Troszeczkę ten odsłonięty lód zaczął topnieć. Ktoś musiał mieć problem z wyjazdem, skoro się za to Szwedzi zabrali. Bo odśnieżyli. Tak jak mówię, wczoraj przyjeżdżałem, było tego śniegu bardzo niewiele, padał bardzo drobny, ale padał całą noc. Szwed nam się tam ustawia. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się wyjechać bez używania łańcuchów i podjechać pod rampy, bo niestety nie mam opon tak jak Szwedzi na kolcach kolcowanych, które pomogły mi w tym temacie. Więc jeżeli nie uda mi się wygrzebać o własnych siłach, będę potrzebował łańcuchów. Mam łańcuchy, ale polskie.
I w tych warunkach nie sprawdzają się one najlepiej. Lepsze są zdecydowanie norweskie, ponieważ mają inny kształt i mają najczęściej również pazury lodowe, które pozwalają się na takim właśnie wyślizganym podłożu jak ten, który mam pod nogą. O, postaram się pokazać. Już taki, który mam na nodze, pod nogą, poruszać. Śnieg jest dosyć miękki, nie jest jeszcze ubity, nie jest mokry, nie jest zbyt mokry, więc nasze łańcuchy prawdopodobnie i tak niewiele mi pomogą. Nie będą miały czego się złapać. Dochodzimy, idziemy teraz w stronę samochodu, w stronę auta, którym ja przyjechałem. Stoję z naczepą, przyjechałem wczoraj wieczorem, musiałem tu odebrać tak zwany odpoczynek dobowy. Inaczej mówiąc pauzę 11, 11 godzin. Teraz idziemy w stronę bramy, którą się wjeżdża. A ja się jeszcze obrócę raz w prawo. Pokażę, jak długie są te zestawy. To jest 25-metrowy zestaw szwedzki. Bardzo często spotykany w tych rejonach. Mogą mieć również, one mają poza tym, że są dużo większe, mają również maksymalną dopuszczalną masę całkowitą 60 ton, a nie 40, tak jak w przypadku klasycznego zestawu z naczepą. Ponieważ mają więcej osi, de facto niszczą drogę mniej niż my, ponieważ mają mniejszy nacisk na oś. Bo na każdej osi w takim zestawie jest 8 ton. I tu jest właśnie brama, którą będę musiał wjechać. Po prawej stronie. Będę się musiał przebić przez cały ten śnieg, żeby wjechać tą bramą. Brama jest automatyczna, także otwiera się za każdym razem, kiedy się do niej odpowiednio blisko podjedzie. To rozwiązanie jest może i praktyczne z punktu widzenia ochrony, która jest tu tylko kamerami zorganizowana, natomiast ma tą wadę, że będę się musiał przed tą bramą zatrzymać, aby fotokomórka mnie złapała, co przy tej nawierzchni może skutkować problemami. Tutaj jest tabliczka informująca, no idziemy właśnie w jej stronę, która informuje o tym, że po lewej stronie jest parking dla ciężarowych. I to jest właśnie ten parking, na którym stoję. Ta mała choineczka na wprost mnie, pod nią jest kosz na śmieci, z którego widać tylko taką czapę. Tam jest druga tabliczka informująca, że ten parking znajduje się właśnie tam.
Tu jest taka nawrotka, coś na kształt ronda, która pozwala się obrócić i stając wzdłuż krawężnika zostaje się na tyle miejsca. Jak widać, nie jest to wcale tak szeroko, jakby się mogło wydawać, że przy poruszających się zestawach prawie 20, znaczy około 25 metrów jest dużo. One wcale aż tak dużo miejsca nie potrzebują i spokojnie obracają się tutaj tak samo jak i ja się obróciłem wczoraj. Tutaj zaspa jakiegoś śniegu, choć wydaje mi się, że wczoraj było ich dużo mniej. Parking dla osobowych, dla pracowników jest z tyłu. Dziś jest tylko część tej firmy, bo druga część mniejsza, eksperymentalna. Jest zdecydowanie więcej osobówek, znajduje się z drugiej strony tegoż oto budynku. Tam są również dodatkowe rampy dla mniejszych samochodów. To jest właśnie ten wspomniany kosz na śmieci. Widać za niego tylko czapę, malutką choineczkę. Ja się postaram obrócić. Ktoś tu chyba już zawracał w nocy koło mnie. Musiałem mu coś, wydawało mi się, że słyszałem, ale dość mocno spałem. Tak się teraz obrócimy. Zobaczymy, ile tego śniegu jest, bo widać to po oponach, że śniegu mam praktycznie równo z oponami. Dlatego ten model Volvo nie da się w nim podnieść za mocno przodu, więc ja będę robił troszeczkę za pług śnieżny. Będę musiał przetrzeć szlak kolegom. Tak to wygląda. Ja mówię, przyjeżdżając tutaj wczoraj, jadąc do Almut, miałem wrażenie, że jest tutaj wiosna i nie było krzty śniegu. I cały ten śnieg napadał wczoraj od godziny 18. W związku z czym znowu słyszę jakiś silnik za sobą. Wjeżdża następny samochód. O. Chciał się zatrzymać, brama się właśnie zaczęła otwierać. Ciekawym rozwiązaniem u Szwedów są te nadwozia otwierane z boku przy pomocy takich kurtynowych drzwi. Te wszystkie drzwi składają się w harmonijkę i bez użycia plandeki mamy cały otwarty bok, bardzo łatwo. A z drugiej strony drzwi powodują, że nie potrzeba używania, nie ma potrzeby przy paletach szerokości stawianych na dwie, na całą szerokość nadwozia nie ma konieczności używania pasów zabezpieczania tego ładunku w taki sposób, jak trzeba to zrobić, kiedy używa się plandeki.
O, obrócę się jeszcze raz. Tu mamy jakąś wieżę, jakieś przekaźniki chyba radiowe, prawdopodobnie telefonii komórkowej. Nie wiem, czy to widać, tam z tyłu jest taki typowy szwedzki domek z czerwonej, malowany na czerwono z białymi oknami, drewniany. Bardzo mi się one podobają. O. O. Spróbuję zrobić zbliżenie tego domku. O. Tam z tyłu widać taką typową szwedzką zabudowę. Pochowaną w lesie, domeczki o spadzistych dachach, z reguły niskie. Najczęściej malowane na czerwono z białymi oknami, czasem również zielone i białe. Tak to wygląda. O, tutaj widzę tylko osobówki przetarły, bo ciężarówki tutaj o, widać ile tego śniegu jest. Jest pryzma i widać ile tego śniegu napadało. Tu mamy wysepkę, te ślady pozostawia chyba jeszcze moja naczepa wczoraj. Wyryte. Jedna z takich pryzm właśnie sobie idę. Tak więc tak to wygląda. O, właściwie niewiele brakowało, bym się wywrócił. Jest bardzo ślisko pod nogami. Po tropach sądząc, za dużo zwierzyny tu mnie w nocy nie odwiedzało. Choć zdarzyło mi się spotkać tutaj łosia. Co prawda był w miejscu, gdzie zaczynaliśmy kręcić ten film. Znowu nam tu pruszy śnieżek. Ale jednak był bardzo... Tak blisko łosia widziałem wcześniej tylko w zoo. Tył naczepy. Firma DSV jest... Po prostu są to jeszcze stare oznaczenia. Będą zmienione na wiosnę dopiero. Naczepa została niedawno odkupiona od nich. Ma za to swoje plusy, bo ma bardzo wysoki zderzak. Dzięki czemu, mimo że naczepa jest na małych kółeczkach, nie ma problemu, żeby gdzieś nigdzie się nie przyhacza tyłem. Chociaż raz. Za to w przypadku tego samochodu problem jest z przednim zderzakiem. Tak to wygląda. Tutaj widać, ile tego śniegu jest. Tutaj widać po oponach, po chlapaczach. To jest normalna wysokość tej naczepy. Ona jest tak schowana, ma takie plastikowe dokładki dołożone, aby nie chlapać za mocno na boki, mniej osobówką i aby śniegu mniej wylatywało spod kół.
Będzie wesoło, żeby stąd wyjechać, coś mi się zdaje. Ale kto wie, może nie będzie aż tak źle. A, dochodzimy do auta. Samochód ma bardzo specyficzne szwedzkie ogrzewanie postojowe poprzez nagrzewa tak zwane mokre, nagrzewa płyn w chłodnicy. Jak widać, zderzak mam naprawdę niziutko. To jest wysokość około 15 cm nad ziemią. Nawet może nie. Także w tej chwili mam śniegu wyżej niż jest linia zderzaka. O. Webasto ma niestety jedną wadę, ma jeszcze najniższym punktem auta jest jeszcze rura z tego webasta, a taką ma siłę wydmuchu. Spalin po dzisiejszej nocy okopciło, wykopciło. Coś się w nocy lekko przytarło, bo aż pufnęło, chuchnęło i wydmuchało taką chmurę czarnego właśnie osadu. Ale prawdopodobnie samochód po prostu długo stał i jakieś osady się pojawiły. Jeszcze raz droga, którą przeszliśmy. Brama wjazdowa i okolica parkingu.